Hat für 1 Minute 30 das Wort Frau Jazłowiecka. Bitte.
Dziękuję, panie przewodniczący. Opublikowany niedawno raport Komisji Europejskiej potwierdza jasno, że znakomita większość obywateli Unii Europejskiej przeprowadza się do innego państwa członkowskiego głównie w celu podjęcia pracy. Komisja jasno podkreśliła także, że tak zwana turystyka zasiłkowa nie jest ani rozpowszechniona, ani systematyczna. Badania pokazują, że obywatele migrujący w ramach Unii Europejskiej są wielką korzyścią dla kraju przyjmującego. Tylko w latach 2004-2009 migranci przyczynili się do wzrostu PKB krajów piętnastki o 1%. Dodatkowo pracując ciężko, płacą w krajach przyjmujących podatki i składają się do wspólnego budżetu, w wyniku czego mają prawo do nabytych świadczeń socjalnych. Należy też podkreślić, że migranci z Unii Europejskiej stanowią tylko niewielki odsetek pobierających zasiłki, a ich wpływ na budżety krajowe jest również mało znaczący. Oczywiście zawsze znajdują się jednostki, które będą chciały wykorzystać system i chyba wszyscy na tej sali się zgodzą, że z takimi praktykami należy walczyć. Nie pozwólmy jednak, aby takie zachowania podsycały antymigracyjną i antyeuropejską retorykę, z którą mamy ostatnio do czynienia. Przygnębiający jest także fakt, że krytyka skierowana często wobec pracowników z Europy Środkowej i Wschodniej jest populistyczną próbą pozyskania elektoratu lub przejawem nieodpowiedzialnej postawy niektórych rządów, co skutecznie utrudnia obywatelom wspólne funkcjonowanie w Europie. Szeroko dyskutując o domniemanym nadużywaniu systemów socjalnych państw członkowskich, bardzo rzadko mówimy o tym, jak często pracownicy migrujący są pozbawiani swoich praw i z jakimi trudnościami muszą się zmierzyć, zanim podejmą pracę. Wiele państw członkowskich wciąż mnoży przeszkody w dostępie do swoich rynków pracy, zapominając o tym, jak dużą wartością są osoby chętne do pracy, dynamiczne, pełne pomysłów. Nie zniechęcajmy ich więc na samym początku. W zamian skupmy się nad odpowiednim wdrożeniu i przestrzeganiu prawa. Dziękuję.
Herzlichen Dank. Herzlichen Dank, Frau Kollegin. Als nächste Rednerin hat für eine Minute das Wort Frau Jotowa. Bitte.
Благодаря, господин председател. Надявах се днес да говорим с реалните цифри и факти от изследването, далеч от лозунгите и популизма. Направи се